Jaki jest ostateczny cel w hooveringu? Jaki ma ostateczny cel narcyz? Nie wraca przede wszystkim, żeby cię odzyskać. Wraca, żeby udowodnić, że nadal może cię zniszczyć. Hoovering nie jest miłością, jest aktem zemsty i dominacji. On musi ci pokazać, że nawet jeśli uciekłaś, wyrwałaś, wyrwałeś się, to dotyczy obu płci, e, z tego związku, nadal jest w stanie ciebie powalić i zniszczyć ponownie. Finał, co się dzieje, jeśli wrócisz? Relacja trwa już dużo krócej niż wcześniej. Dewaluacja jest dużo ostrzejsza, odrzucenie jest brutalniejsze, ty wychodzisz z tego jeszcze bardziej wyniszczona, wyniszczony emocjonalnie, neurobiologicznie i zdrowotnie. To dlatego hoovering jest najbardziej niebezpieczną fazą cyklu przemocy. I pamiętajcie, że hoovering to nie jest druga szansa, to powrót destrukcji w szybszym, mocniejszym i bardziej wyniszczającym wydaniu. To nie jest miłość, to jest zemsta. To dowód, że narcyz zdobywa cię tylko i tylko i wyłącznie po to, żeby rzucić cię o ziemię jeszcze mocniej. Taki ma cel. To psychopata. Zrozummy to. Wyryjmy to sobie na drzwiach sypialni każdego dnia rano, jak wstajesz. Byłam, byłem z psychopatą, psychopatką. Nie wrócę do niej, do niego. Never, ever. Ok? I to sobie wryjcie w głowę, żeby utrwalić i żeby żadne flashbacki, wspomnienia, gdzie wasz mózg będzie was ogłupiał, bo tam te hormonki sobie robią swoje, a pamięć komórkowa, emocjonalna istnieje, niestety, no musi istnieć. Tak jesteśmy skonstruowani, <clears throat> nie przetrwalibyśmy jako ludzkość. Więc zapanować nad tym możemy w taki sposób. Oczywiście jest cała masa innych, uleczania się i tak dalej, to wszystko zależy od etapu. Ja teraz tutaj nie, niczego nie narzucam, ale mówię o hooveringu, że wrycie sobie w głowę, że to był psychopata, ktoś, kto mnie niszczył i chce to zrobić ponownie, uchroni cię po, przed powrotem do tej osoby. Jak wejdziecie w bio y, linku na TikToku i przejdziecie do kanału na YouTubie, pod tym filmem w opisie zamieszczę źródła, z jakich czerpałam tę wiedzę. The Betrayal Bond, e, Breaking Free of Exploitive Relationship Patricka Carnesa, Bessela van der Kolka i innych znanych e, specjalistów w tej dziedzinie.